W dzisiejszym odcinku przetestuję nowości ze SpongeBoba! Ruszaj! O, ile kredytów? I mo! Co to jest? Jeszcze jakiś filmik jest. Zajrzymy się. Kapitanie! Kapi ko pokonałem wszystkich. Pięć furii, pięć furii, o nie! Czy właśnie rzuciłem telefon za burtę, ale skąd? Jak głęboko telefon. Oj, ten El Primo SpongeBob! O, nadep. Nie, ach to. I porywo każdego. Daryl Tick Bass, Jesse, Mortis. Przedsta- El Primo. O, jest SpongeBobem. Wow. Yetikiem. El Primo. Wszystkie skiny. <laughs> O, co to jest? Burgerami wali. <laughs> Co to za miną robił ten Mortis. Sekretny przepis będzie mój, chciał powiedzieć, ale nie zdążył. <laughs> Właśnie. No, burgerów później. Hej, on nie są za darmo. Jaki rachunek? O. Jednak tu coś, coś tam, coś tam. Box SpongeBob El Primo Super. O, SpongeBob. No. W ogóle posłuchajcie tej muzyki. SpongeBob. Square SpongeBob. Hehe. Okej, więc sklep. I tak jest. Kupię oczywiście karnet, a jak? Mhm. O! Ile pieniędzy! Tysiąc. Ja cię kręcę i wykręcę. Patrzcie, ile tu jest kasy. Ło, jakie oferty! sześćset gemów. Mhm. Tylko te na określony czas. A tu ben, dopiero będę, jak kupię karnet i pyk, nowa oferta. Patrz, te Patryk! W ogóle tu stoi pan Krab, ale Patryk już na samym początku. Ło, ty, ile tych będę musiał.
Dalej. O, Griff. Patrzcie na ta ikona gracza. Tu też nie. Tu mini. Okej, nieciekawo. Tu kolejno. Wielko. Bel. Średnio. I za darmo jest. Tam to jest tacia, ale nie chcę. Widzicie? Za darmo. I posiłek mocy. I bańka. Ze Patryk leci. Ale kozackie. Tu, ej, jak fajne, nie. Ale fajny sezon, już mi się podoba. Pan Krab. Jeszcze Skalmar i oczywiście Plankton. E, kozackie. I klub! Patrzcie, to będzie dziesięć gemów. Te, szybko to leci. I nawet ryby. Z krabową forsą, z krabową forsą. Tak jest, tak jest. No ja się cieszę. Ja chciałbym tego skina. Ciekawe jaki będzie, czy legendarny, czy jaki epicki. Przetestuję się go. Albo nie. Szkoda, że nie było jakiejś też innej oferty, ale dobra. To starcie z, z czterema. Okej, może zabójcę wybiorę. Lilka. Ej, patrzcie, jest Patryk, jest ten Skalmar i SpongeBob. Te zdjęcia. I kto to przegląda? SpongeBob. I patrzcie, tam SpongeBobowi i Patryk. Ale fajny sezon. Ja... O, patrzcie, a Few Minutes Mater było. Ale mega sezon. Ja da Dur Grow. O, trzy, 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 trzy. I cztery teamy. Ej, co jest? O, a nie, mogłem zabrać z umiejętnością, a ja uciekam, bo to jest zbyt mocne. Oni mają umiejętności jakieś jeszcze, co ja mam. Spadomy. A, dobra, chciał użyć. Co tu się dzieje? W ogóle ja chyba gram z botami. Tak choby, nie, dobra, jednak nie. E, to by z botami bym grał. Ten Lodi ma fajne, bo chyba będzie dobijać, a i nie trafił. Wow! Hanki! Hanka, Hanku, wow! O, o co? Już? <laughs> I o, patrzcie, srebrno dwa wbił. To znaczy brąz dwa. Rzadki. Tak jest. Pod tłustym krabem. Jak to fajnie brzmi.
Patrzcie tam w ogóle. O! Patrzcie, gdzie emotka. <laughs> Widzicie to ikona gracza. Będzie i spray. A ten Gacuś, o, i ten Gacuś tam coś pokazuje. No, to jest mój klub, trzydzieści osób, ale ładuje się. trzydzieści na trzydzieści trzy osoby grają. A niestety gra mi nie pozwala z tego klubu. A ja będę grał na pewno. Ja szkoda, że nie mogę tak klikać. Wypróbuj, jest opcja. Ja zaoszaleję przez ten sezon. O, pęd jakiś osnowa, ale to nas nie interesuje. Tralalala. A few minutes later. Serio? A few minutes later, bo musiał trochę czekać. O, patrzcie, jakie ozdoby są. O, jest Moł. W ogóle przetestujemy się też Moł. Ej, nie, no lagi jakieś są. W nowym trybie już. Ile on ma tych meduz? Nie, muszę internet zmienić. Okej. Inny niestety, bo nie dałoby się grać. Teraz przetestujemy. Mam meduza jakoś. A, i tam jest meduza, nie mam zero. Haha, co za bambirki. Bambole. Ej, aha, jak biorę meduza, to nowa czas. Mam meduzy. Zabijamy wszystkich. Okej. A, szkoda, że nie mogę zabrać ze świata. Okej. Okay. Mo! Wow! Wow, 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 wow! Nie chcę, dobra. Meduza chociaż. Meduska, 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 meduska. Okej, mam dwie. Mam trzy. I, aha. W ogóle tam ten, nie wiem, El Primo miał krab, burger <laughs> dwadzieścia siedem, przebieli mu skala. Nędznik i krabowa forsa. Ej, co? Pierwszy, patrz, jakie fajne! Ej! Jakie zrobili animacja. Jak, a mogę jeszcze raz? Nie, nie mogę. Mam jakiś SpongeBoba emisję, nie mam. I zaczęły się emotki. O! Patrzcie, tu całuję. Tu jest wściekły. Tu klaszcze. No, tu z kraboburgerem, tu tęcza, spray. Tako dziwno. O, płacze. Ło, te. O, z Gacusiem. A tu <laughs> jaka ikona gracza. I oczywiście najlepszy skin w karnecie.
To ten. Ej, patrzcie! Ta animacja jest. Czy jednak jest animacja? A mogę jeszcze raz? A więc, o, patrzcie, jak fajne. Ja bym mógł tak dur to robić. I tu jeszcze krabowo forsa. A mam do kogoś ten. Zaraz. Pod tłustym krabem, że to ta nazwa taka sama. E, banka kontrolerzy, kontrolerzy, dajcie mi kontrolerów. Tu. Wow! Ej! Ja chcę, nie wiem. Nią. Ja będę robił wszystkie pieniądze codziennie. To takie ekstra. Że ja zemdleję zero. O. Serio, my nikogo, my, ja tylko mam to. Patrzcie, bąbelki są. Ja zaraz zemdleję, serio. Ale oni mają fajne te. Ej, ja mam bąbelki! Ale koks! Jak strzela, to bańki się pojawiają. To znaczy jak rzuca. Okej. O nie, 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 nie. Mogę bańką kogoś. Wow. Ja bym chciał kogoś tu złapać. Złapałem, nie, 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 nie. Złapałem, nie złapałem, nie złapałem. SpongeBob, ciasno porty, SpongeBob, ciasno porty. SpongeBob! Ło, przeleciały. Wszystko <laughs> przeleciało. Okej, trafiłem, nie trafiłem. Okej. O, bo co on robi ten Chuck? Te on nas wszystkich chyba wyjaśnia, ale i tak wygramy. Nie wiem jakim cudem. No, ja, gadżet Gale'a. O, dobrze, załatw, jest. Bo ona miała naładowany ten flet. Bo ona ma magiczny flet. Albo ten ulepszony. Chodź tu. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, na przypale złapani, ale... No patrz. O, dobra, zginęła przez moja bańka X D.
Aj, nie złapałem tego Gale'a. Ale i tak, G G. Jaki ekstra. To jest ekstra. Okej, tu kolega chce. To ostatni meczyk na dzisiaj. O, o już mogę, patrzcie. trzydzieści na trzydzieści. Więc gramy. A few minutes later. O, pojedynki. A nie, przedostatni mecz to chcę na jego zadymiarza przetestować. Mo. A, a, a! Ja mam bańka. Ja mam bańka. A, ja nie mam ulepszonego. Proszę, zgiń, zgiń! Jest! Leży. Słabiak. Leży ten słabiak. A i nie ma takich na okrągło. Mogę trafić tabel. Belka. No! O! Hał. Hał. Hał, hał. Wow. Wow, wow, wow. Okej. Okej, okej. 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 No nie. No, magiczny flet. O, mogłem uciec, jest! osiemdziesiąt cztery A P. Ja nie wiem, po co ja to robił. Ale w sumie dobrze, bo wygrał, ale nie wiem. Było blisko i się zmyło wszystko. Było tak blisko. Aj. I co to za Godzilla? Może jakiś ten, Buzz, z Patryk, a nie jakoś Godzilla. On ma chyba znowu flet. Okej. Okay. W ogóle nie mógł ten, nie musiał się zmienić. I mity! Nani. Więc ostatni mecz. Sos. Ostatni meczyk. Sos. Ostatni meczyk. Ostatni meczyk. Mo. On jest atakerem, nie? Tak jest. Ja wolę się pod tego SpongeBoba ulepszyć, ale zagrał mi się nim.
Moi, dobra, tu. Moł jest fajna, ale i tak wolę tego skina do SpongeBoba. On jest taki ekstra, że ja zemdleję. O, mamy dwa moł. Moły mamy. Pyk, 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 pyk. Ale po sześćset bije tylko. A, bo nie jestem ulepszony, ale patrzcie, jak mało H P. Ja nigdy nikogo nie zabija. Nawet jakąś dobija. To nawet nie dobija, bo takie są słabe ataki. O, teraz to ja. A dobra, i tak mało. Ale... O, o, dobra. Czym one są? Proszę nie idź. Proszę powiedz, że one nie są. Proszę. Powiedz, że nie są. Dobra, zaczekaj. Nie zaczekaj. A nie, dobra, bo był Mo jeszcze. Tak rzucam, jakoś dziwnie. A to na sam koniec mapy? Nie. Tam jest ktoś. A! O! O, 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 o. Wow! Wow! Co? Łatwo. To w dzisiejszym odcinku to już na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie.